Zagrałem dzisiaj deckiem najlepszego gracza na świecie w Clash Royale. Ryley pokazał, jakim deckiem wbił top 1 świata i dzisiaj zagramy tym deckiem. Zobaczymy, czy jest on faktycznie taki mocny. Deck jest mega ciekawy i mega mocny, bo znajdziemy w nim Valkyrię Evo, Skeleton Barrela również Evo, Dart Goblina, Goblin Gang, Vinesy, Wallbreakerów, Hordę Minionów i Minera. I nigdy totalnie nie grałem takim deckiem i jestem ciekaw, czy w sumie top 1 świata ma najlepszy deck w całym Clash Royale. I zobaczymy, czy wygramy nim wszystkie gry. Ale przed gierkami mam dla was małą niespodziankę. Kończy się obecny sezon w Clash Royale, a ja mam naszykowane 22 skrzynki, które sobie otworzymy, bo już za 2 dni wejdzie nowy karnet, który przyniesie nam nową ewolucję szkieletów i która będzie turbo OP, więc otwórzmy sobie trochę tych skrzynek. Pierwsza skrzynka, mamy 2, 3 gwiazdki, 4 gwiazdki na start. Ej, robi się dosyć mocno, czy będzie 5 gwiazdek? Nie będzie, no dobra, ale dobrze zapowiada się ten opening, mamy 3 Skeleton Kingi, mega fajna skrzynka, mega dziękuję Clash Royale. Kolejna skrzynka, co mi fajnego da, 2 gwiazdki tylko i 6 guardsów, także szkieletowy motyw już mamy. Kolejna skrzynka, na razie tylko jedna gwiazdka, więc dosyć słabo, jesteśmy 600 golda, no spoko. Generalnie mega chciałbym dostać Witchka, albo na przykład mini Pekę, Pekę, czymś czym gram, no ale niestety dostaję golda. Kolejna skrzynka, 3 gwiazdki, okej. I 3 muszkieterki, no spoko, może być, 3 muszkieterki nie są złe. Kolejne 3 gwiazdki, 4, no niestety 4 gwiazdki mamy, ale mamy Freeza, spoko, też całkiem nie najgorzej. Tym razem 2 gwiazdki, na dwóch gwiazdkach się kończy i dostajemy 26 wizardów, to też dobra karta, którą w sumie mógłbym używać w swoim deku. I co tym razem? 10 tysięcy golda. No to taka średnia nagroda i kolejna skrzynka, to już chyba będzie zaraz połowa skrzynek i mamy dwóch egze, ale mamy jeszcze kolejną skrzynkę i zobaczmy, co ona mi da fajnego, może 26 strzał, okej, też dosyć słabo. Tutaj mamy 2 gwiazdki, 3 gwiazdki i te gwiazdki jakoś dostajemy, ale te dropy są słabe, bo dostajemy 104 trzęsienia ziemi, więc też nie najlepiej. Dobra, Clash Royale, dajcie mi coś, czym gram do mojego deku. I mamy 6 hunterów, no hunterem też raczej nie gram. I tu mamy już 2 gwiazdki, może trzecia gwiazdka niestety nie ma, ale jest 26 Flying Machine. No to też nie jest najlepszy drop. Jedna gwiazdka, dwie gwiazdki, trzy gwiazdki. Powiem tak, chciałbym dostać jeszcze coś czterogwiazdkowego i 40 white cardów. Ej, dobra, to jest akurat spoko, bo są to złote white cardy, więc one mi się na pewno przydadzą. I czy tu będzie jedna gwiazdka? Tak, tu będzie jedna gwiazdka i 624 golda. No nie jest to najlepsza nagroda. To może ta skrzynka też jedna gwiazdka. Ej, dobra, czy ja mam, widzowie, jakieś zbagowane skrzynki, że z nich nic fajnego nie leci? I czy to serio będzie kolejna skrzynka, która da mi dosłownie 26 złotych kart? No i buszem też nigdy jeszcze nie grałem, więc niezbyt mi się ta karta przyda. Kolejna jedna gwiazdka i 26 goblinów. Naprawdę mam wrażenie, że dostaję jakieś popsute skrzynki, tym razem dwie gwiazdki, może 104 Tesle. No to nie jest źle nawet. Tesla jest naprawdę spoko, więc ona mi się przyda. Szkoda, że mam ją tylko na 9. levelu i jedna gwiazdka kolejna i 600 golda. I czy kolejna skrzynka będzie jedną gwiazdką?
Ej, kolejną skrzynkę z jedną gwiazdką. Nie wiem, o co kompletnie chodzi, ale takiego pecha jeszcze chyba nigdy nie miałem w openingu. Trzy gwiazdki, może tym razem jakaś witchka, 10 tysięcy golda. Ej, dobra, te skrzynki zostały zmienione, bo wcześniej były lucky dropy i nic mi totalnie nie dały. A karnet niestety mam odebrany, więc po prostu lecimy grać. I zobaczymy, czy deck top 1 gracza faktycznie zadziała. Okej, na ręce mamy wallbreakerów, Vinesy, Minera i hordę minionów, więc puśćmy może tutaj Minera i puśćmy sobie wallbreakerów. Przeciwnik dał, okej, dał Hog Ridera i dał Goblina, więc dajmy sobie miniony i patrzcie, na lewą stronę dobiegliśmy. Ej, ten deck może faktycznie będzie działał, chociaż przeciwnik też mi obił wieżę, ale ja mu też obiję w sumie. Na lewą widzę tutaj idzie Knight, więc jego byśmy musieli czymś pokonać. Może Goblin Gang dajmy. I zobaczcie, mamy obie wieże już mega mocno obite. Ta ma 600 HP i ta ma 2000. Więc może to będzie w sumie najlepszy deck, jaki istnieje. Z tego co widziałem, Riley grał tak, że używał wallbreakerów i minera w jednym czasie i po prostu starał się detonować wszystkie wieże. Mamy w sumie Skeleton Barrela, mogę go puścić na prawą stronę i spróbujemy mu wybombić całą tą wieżę. Zobaczymy, czy on doleci. I dajmy jeszcze minera, szykujmy już Vines, jakby przeciwnik chciał tu coś zrobić, ale niszczymy mu wieżę i zaczynamy niszczyć bazę. I nie wiem, czy przeciwnik się już nie poddał, bo zobaczcie, że on chyba wyszedł z gry. Więc ja szybko jeszcze puszczę miniony, puszczę sobie goblina i faktycznie możliwe, że ten deck będzie działał i może on być najlepszym deckiem, no w sumie w całym Clash Royale, jeśli przeciwnicy dosłownie wychodzą z gry. Więc szybko sobie go dobijamy, no i w sumie mamy pierwszego wina. I to był chyba najszybszy win w życiu. I słuchajcie, możemy otworzyć kolejną skrzynkę, proszę, żeby ta skrzynka no była chociaż trochę lepsza niż ten opening 22 skrzynek, ale dwie gwiazdki, więc chyba nic. Kolejne trzęsienie ziemi. Przysięgam, że ja przyciągam jakieś najgorsze karty. Ale możemy jeszcze odebrać 15 goblinów, więc niech będzie i lećmy z kolejną grą. I tu żeby przeciwnik nam już nie wyszedł. Okej, mamy ziomka, mamy podobny deck jak wcześniej, więc użyjmy sobie wallbreakerów i zobaczymy, czy przeciwnik zareaguje i czy obijemy jego wieżę, ale możliwe, że nie. Okej, on ma arrowy. Dobrze o tym wiedzieć, dajmy więc minera i celem jest oczywiście obijać cały czas wieżę przeciwnika, tak żeby jak najbardziej ją obić i zniszczyć. I słuchajcie, chyba się to nie udało, faktycznie, mamy tam Józka Rybaka, który mnie trochę pokonał, więc dajmy sobie Goblin Gang z tyłu, dajmy sobie może Valkyrię z przodu i dajmy sobie Dart Goblina. Zobaczymy, czy przeciwnik będzie w stanie to obronić i zobaczcie, on dał w ogóle Rage'a, zniszczył mi prawie wszystko, ale na lewą dajmy Wallbreakerów i zobaczcie, te wieże znowu są mega obijane. I dobra, Wallbreaker jeszcze się tam wysadził, dajmy sobie miniony, no bo nadchodzi już Goblin Giant, więc jego trzeba to jakoś obronić i miniony w sobie będą idealne, ale okej, on użył arrowów na mnie, więc ja po prostu puszczę może Skeleton Barrela i wezmę mu całą wieżę, bo moja wieża raczej się obroni zaraz, a on chyba... Ej, dobra, on użył Vinesów, więc w sumie też się obroni, wysadził mi Rage'em wszystko. Więc to nie była zbyt dobra sytuacja, bo moja wieża jest już mega obita, więc puśćmy sobie Valkyrię z tyłu i spróbujmy zaatakować tą wieżę. Okej, on dał Goblin Gianta Evo, spoko, więc jego trzeba by pokonać. Dajmy sobie może Dart Goblina z tyłu i dajmy sobie Minera na lewą stronę. Jak on atakuje nas na prawej, to my użyjmy Wallbreakerów i Minera na lewą i zobaczcie, ej, dobra, gościk pociągnął moją postać, mojego Wallbreakera i co on robi z moją Valkyrią? Ej, dobra, ziomek, Józek, zostaw tą Valkyrię.
Bo on mi wyciąga ich nawet przez wodę. Ale jak na razie nie jest już tak kolorowo. Spróbujmy użyć Skeleton Barrela. Ten ziomek chyba nic mi tu nie zrobi, więc dajmy sobie Dart Goblina jeszcze i szykujmy może Vinesy. Zwinesujmy to wszystko i zobacz. Ej, dobra, to działa, patrzcie, traci wieżę ziomek. Ja mamy wieżę, także faktycznie chyba ta taktyka z niszczeniem wież może działać, ale okej, tutaj leci ziomek, który ma w sumie Pekkę, ma Gianta, więc my użyjmy sobie Valkyrię i ona musi obronić to. Dajmy sobie jeszcze Dart Goblina, dajmy sobie jeszcze Goblin Gang i zobaczymy, czy my damy radę pokonać tego Pekkę i Gianta. Daliśmy radę, ale na styk. Moja wieża ma 500 HP, mamy Evo Skeleton Barrela, możemy go puścić i możemy dać tutaj Minera. Damy sobie jeszcze Wallbreakerów i damy sobie Vinesy może i zobaczymy, czy zniszczę mu wieżę, ale chyba mu niszczę wieżę. Mamy zniszczoną wieżę, okej. I teraz tylko, słuchajcie, muszę to obronić, więc faktycznie ten deck jest całkiem dobry. I mamy kolejną wygraną grę, deckiem w sumie najlepszego gracza na świecie i mam wrażenie, że ten deck faktycznie działa. Możemy sobie otworzyć kolejną skrzynkę i co? Dostajemy 3 gwiazdki, może 4? Nie, dobra, mamy 3 gwiazdki i mamy 10 tysięcy golda, więc dzisiaj dostajemy tylko golda na odcinku. I faktycznie wydaje mi się, że ten deck w sumie on działa trochę inaczej, bo tu nie skupiamy się na tym, żeby pokonywać przeciwnika, tylko na tym, żeby jak najbardziej obić jego wieżę, co jest w sumie dosyć ciekawe i wydaje się jak na razie dosyć mega OP. Okej, on dał Firecrackera i dał Kanona, więc my podkopujemy się Minerem, dajemy Valkyrię, miniony i Wallbreakerów. Oczywiście atakujemy znowu jego wieżę i on ma meteory, czyli on będzie nas kontrował i ma jeszcze loga, ale dotrze, nie dociera nasz Wallbreaker, szkoda. Ale okej, więc musimy o tym pamiętać. Kolego, o dobra, jest problem, bo on ma Firecrackera i ma jeszcze Hog Ridera i on będzie mi niszczył wszystko w sumie. I mam trochę wrażenie, że trafiliśmy na złego przeciwnika, bo on dosłownie wszystkim mnie kontruje, więc dajmy Skeleton Barrela, ale też no dał kanona, więc nic mu tu nie zrobimy. Wydaje mi się, że musimy spróbować go jakoś tak spuszować może Valkyrią, Minerem naraz i może zaatakować drugą stronę, więc słuchajcie, damy sobie Valkyrię na lewą stronę i dajmy sobie miniony tak pół na pół. One się powinny rozejść teraz na dwie strony i dobra, poleciały głównie tu, on jest kontrolował w sumie, ale my damy wallbreakerów i celem tej gry będzie zniszczenie prawej strony, ale no nie możemy, znowu mnie logiem skontrował, więc dajmy sobie Dart Goblina, może chociaż on coś obije. I w sumie nie, ale on użył Hoga, więc musimy się bronić i dajmy Goblin Gang, zobaczymy, on nie ma już meteorytu, nie ma już w sumie nic takiego, ale ma Firecrackera jeszcze, okej. Ale trochę tą wieżę obiliśmy jednak, 1800. Dajmy sobie Vinesy, żeby zniszczyć Firecrackera mu. Zawsze wiecie, trochę wieżę też obijemy. On dał Knighta, możemy sobie dać miniony, tylko on znowu użyje... I nie trafił tym meteorytem. On użył ten meteoryt, ale w sumie niezbyt trafił, więc fajnie. Dajmy sobie wallbreakerów i dajmy sobie minera, bo właśnie niszczymy mu totalnie pierwszą wieżę. Jest, wysadziliśmy i tylko 100 HP. Czy ten minion dobije? Nie dobił. Ale możemy zniszczyć to Vinesami. Zniszczymy mu też Firecrackera i dajmy od razu minion, żeby bronić naszą wieżę.
I od razu wallbreakerów daję też na lewą stronę. I wallbreakerzy zaczynają dobiegać i mamy to. Wysadzony jeden wallbreaker, fajnie, dajmy sobie minera, dajmy sobie gobliny. I słuchajcie, ten deck coraz bardziej działa. Brońmy sobie prawą stronę Dart Goblinem, dajmy sobie miniony może tutaj. Chociaż on i tak zniszczy nas, więc my szybko dajmy wallbreakerów i mamy jeszcze tą Evo Valkyrię, więc ją też moglibyśmy użyć. Dajmy sobie gobliny. I dajmy Skeleton Barrela, dajmy od razu minera i zobaczymy, czy on ma Mega Knighta. Ej, dobra, gościu ma sneaky Mega Knighta, tego się nie spodziewałem, dajmy Valkyrię. I słuchajcie, teraz jest afera, ale patrzcie, ja trochę obiłem tą wieżę, więc nie jest tak źle. Tylko totalnie nie mam pojęcia, co mam zrobić z tym Mega Knightem, bo nie mam trochę jednostek, żeby go pokonać. Szczególnie, że ziomek dosłownie niszczy mnie no wszystkim, co ma, więc dajmy po prostu wallbreakerów i okej, on mi stara się zniszczyć wieżę, ale ja mu też, także tylko ja nie mogę dotrzeć do jego bazy trochę. Jest naprawdę dobrze, starajmy się to obronić. Goblin Gang, żeby tutaj ten Hog Rider mnie nie zniszczył. Dajmy hordę minionów i słuchajcie, jest walka, mam 100 HP tylko i on nie może dać meteorytu, czyli on mi zniszczy bazę, zniszczy mi bazę. I szczerze, było naprawdę blisko, bo myślałem, że uda mi się go pokonać i szczerze mam wrażenie, że ten deck faktycznie działa. Grało mi się nim całkiem spoko i w sumie faktycznie można nim wbić raczej duże pucharki. Szczególnie, że deck jest mega tani, no bo w sumie nie mam tutaj jakichś drogich kart, tylko w sumie te dwie ewolucje, więc dla graczy free to play może on być naprawdę spoko. A wy pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, jaki kolejny challenge robimy i wpadnijcie dzisiaj na Kika na mój stream, gdzie będziemy grać turniej z widzami o Paysafe kardy.